No to tak, decyzję mamy podjętą, przyczynę znaleźliśmy, głowę przepracowaliśmy, że chcemy zacząć. No to teraz tak, już składniki trochę tam podobieraliśmy, więc teraz kolejny taki etap to jest sprawdzenie regularności posiłków, bo tak jak powiedziałam jeszcze tam w przyczynie, że powodem może być zbyt duża ilość jedzenia, ale może być też zbyt mała. My często robimy coś takiego, że jak chcemy się odchudzać, to ucinamy kalorie, ale robimy to w ten sposób, że ucinamy jakiś posiłek, czyli na przykład później jemy trzy posiłki, albo nawet dwa, a nawet czasami tylko jeden. No i to jest katastrofa. Znaczy oczywiście to na początku zadziała, ale później, no niestety, nie da się. I to jest bardzo wielki błąd, który popełniamy, dlatego że bardzo dobrze jest, żebyśmy jedli cztery albo nawet pięć posiłków dziennie i to naprawdę pomaga w odchudzaniu. I tak jak tu powiedziałam, że jest zbyt mało, może być tak, że się głodzimy. Jeżeli będziemy się głodzić, no to po prostu organizm nie pozwoli na tą utratę masy ciała, ale yy, może być też tak, że po prostu mimo, że jemy tylko te dwa czy trzy posiłki, to po prostu jesteśmy tak zagłodzeni, że przy-, kiedy przychodzi moment tego jedzenia, to po prostu no, zjedlibyśmy po prostu konia z kopytami, a najlepiej jeszcze więcej, bo po prostu nie możemy tego po prostu powstrzymać, yy, no bo zbyt długo nie jedliśmy. Dlatego warto popracować nad tym, żeby jeść regularnie. Jeżeli Twój dzień yy, jest stały, to warto na przykład sobie wybrać jakieś godziny, w jakich będziesz jadł. Ja też tak kiedyś jadłam do zegarka, kiedy jeszcze normalnie pracowaliśmy. No teraz jemy mniej więcej co cztery godziny my. I zawsze liczymy to w ten sposób, że po prostu po najdłuższym śnie jemy śniadanie i później już po kolei, dlatego że no, u nas niestety największy problem mamy z regeneracją, która też jest bardzo ważna w tym wszystkim. No ale w ogóle tak, jeżeli jemy dwa posiłki dziennie, a później na przykład zjemy cztery, no to zobacz, co się dzieje. Ty nie będziesz głodny w tym momencie, kiedy będziesz chciał zjeść, czyli automatycznie zjem mało, bo po prostu nie będę w stanie zjeść więcej, bo już po prostu to nie jest ta moja pora. I co my robimy? Po prostu jedząc więcej tych posiłków dziennie, okazuje się, że łącznie zjemy mniej niż jedząc te dwa. Dlatego to jest, myślę, że taki najważniejszy punkt, żeby w ogóle myśleć o jakiejkolwiek diecie czy o czymkolwiek, to ten pierwszy punkt to jest właśnie yy, Wprowadzenie regularnych posiłków i oczywiście zwiększenie ich ilości, bo w ogóle nasz organizm działa tak, ja to tak powiem bardzo prosto, nie będę tutaj wchodzić w jakieś trudne takie wytłumaczenia, ale tak, żeby to zobrazować, po prostu organizm jest przystosowany, żeby dostawać posiłek co mniej więcej trzy cztery godziny. Jeżeli my ten czas wydłużamy, to po prostu jest tak, że organizm na te godziny, kiedy nie będzie miał tego pożywienia, on odkłada po prostu to, co my zjedliśmy. I dlatego po prostu my nie spalamy tkanki, jesteśmy, znaczy tak, nie mamy energii, możemy się tak źle czuć, jesteśmy tacy, ja bym to nazwała zamroczeni, tacy przytłumieni, po prostu nie chce nam się żyć, nie mamy w sobie takiej radości w ogóle, dlatego że organizm przygotowuje się na te godziny, kiedy nie będzie miał tego jedzenia. Natomiast kiedy my to jedzenie dostarczymy, to w ogóle w pierwszym momencie może się zdarzyć tak, że na przykład ta waga nam podskoczy na przykład o kilogram, dlatego że jak organizm dostanie więcej tego jedzenia, to on będzie chciał się ratować na te późniejsze dni, że o, dzisiaj dostałem, no to chcę więcej. Ale minie dwa trzy dni i on zobaczy, o nie, wszystko jest ok, czyli ja nie mam potrzeby nic magazynować, nie mam potrzeby nic odkładać i wtedy się zaczyna proces tego spalania. I wtedy zaczynamy iść do przodu. Bo nawet jak zmienimy te składniki, nawet jak to wszystko, często jest tak, że od razu nam coś tam zadziała i ta waga będzie spadać. W ogóle taki dobry spadek masy ciała to jest pół kilo, no tak do kilograma na tydzień. Jeżeli to jest więcej, to bardzo łatwo jest o efekt jojo i naprawdę nie warto tego robić.